Świat według Discotronic. I znów wraca do nas, kochani, niesamowity niemiecki duet. Można powiedzieć nasi znajomi za konsolety. Bo tak jak jeden, tak i drugi z powodzeniem rozbawiali naszych gości w Energy dwa tysiące. Rocco i Bass T. All right. Energy dwa tysiące, D J Hubertus, D J Thomas, odsłona dziewiąta. Kochani, energia, jakiej dotąd nie było. Poczuj to szesnaste urodziny legendarnego klubu Energy dwa tysiące. Wtedy moc zapanuje nad światem. Już w piątek, dwudziestego dziewiątego czerwca, gorące holenderskie klimaty prosto z Amsterdamu zaprezentuje Marcel Woods, twórca hitu Advantage. A trzydziestego czerwca w sobotnią urodzinową noc wystąpi mega gwiazda muzyki dance Cascada aka D J Manian. A poza tym, kochani, w piątek i w sobotę specjalny wystrój. Mega akcji Multilaser Show i pirotechnika Media.